Piątka biznesmenów, właścicieli firm wartych setki milionów złotych, szuka okazji do dobrej inwestycji i gotowa jest sfinansować najlepsze pomysły na biznes. Marian Owerko, prezes i największy akcjonariusz spółki Bakalland S A, która z przychodami na poziomie dwustu pięćdziesięciu milionów złotych rocznie jest największą w swojej branży firmą w Europie Środkowo-Wschodniej. Bakalland jest także właścicielem jednej z największych fabryk płatków śniadaniowych w Polsce. Anna Garwolińska, właścicielka jednej z największych agencji public relations w Polsce, wydawca czasopisma Place for Dance i współwłaścicielka międzynarodowej WorldCom Communication Group. Grzegorz Hajdarowicz, producent filmowy, wydawca, założyciel grupy Gremi i główny udziałowiec kilku spółek giełdowych, właściciel wielkich terenów inwestycyjnych w Brazylii i honorowy konsul tego kraju w Polsce. Krzysztof Golonka, jeden z najaktywniejszych inwestorów na rynku nowych mediów, pionier polskiej reklamy internetowej, współtwórca i prezes funduszu inwestycyjnego Xevin Investment. Maciej Kaczmarski, przedsiębiorca obracający aktywami wartości miliardów złotych, twórca Krajowego Rejestru Długów, właściciel Kaczmarski Inkasso, a także inicjator programu Rzetelna Firma, konsul honorowy Republiki Słowacji w Polsce. Już za chwilę, przed piątką naszych inwestorów stanie kolejny kandydat na milionera. Jego zadaniem jest takie przedstawienie swojego projektu, aby przekonać ich do zainwestowania w niego swoich własnych pieniędzy. I to w takiej kwocie, o jaką prosi. Jeżeli mu się to nie uda, odejdzie z niczym. Piłka nożna to nie tylko polski sport narodowy, ale również wielomiliardowy przemysł. To właśnie z nim swoją przyszłość chce związać pierwszy dzisiejszy przedsiębiorca.
Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Sławomir Kobiałka. Staram się tutaj o dofinansowanie w wysokości dwustu tysięcy złotych w zamian za piętnaście procent udziałów w zyskach firmy. Moja firma, agencja Eurofootball Agency, jest to firma związana z marketingiem sportowym, stricte związana z piłką nożną. Jest to agencja, która, której przede wszystkim zadaniem będzie prowadzenie kariery profesjonalnego piłkarza oraz trenera. Agencja powstała, czy też pomysł powstania takiej firmy powstał na zasadzie mojego doświadczenia zawodowego, czy też związanego z piłką nożną. Mam około piętnastu lat doświadczenia w piłce nożnej jako trener, jako zawodnik i jako menadżer. Firma będzie korzystała z procentów, z udziałów negocjowanego kontraktu zawodnika z klubem piłkarskim, które są rzędu u nas około miliona, jeśli chodzi o gwiazdy naszej ekstraklasy, około miliona złotych.
No i agencja około, by przy-, przyjmowała prowizję około osiem do dziesięciu procent od takiej, od takiego kontraktu. Jeśli chodzi też o mnie, to mogę powiedzieć, że posługuję się dwoma językami, językiem angielskim oraz hiszpańskim. Kontynuuję naukę w szkole językowej, a przede wszystkim chciałbym się pochwalić tym, że w wieku piętnastu lat byłem indywidualnym mistrzem Polski w umiejętnościach piłkarskich, pokonując ponad pięć tysięcy zawodników. W nagrodę brałem udział w ceremonii otwarcia meczu Mistrzostw Świata w dziewięćdziesiątym ósmym roku, wnosząc właśnie flagę FIFA Fair Play przed takim meczem jak Brazylia-Chile, przed zawodnikami typu Roberto Carlos czy też Ronaldo.
Mam pytanie. Dziękujemy serdecznie za prezentację.
Dobrze?
Chcielibyśmy troszkę pytań zadać, jeżeli pan pozwoli.
Dobrze.
Strasznie długa kariera jak na młodego człowieka. Ile pan ma lat, przepraszam?
W tym momencie mam dwadzieścia osiem lat, niestety w wieku dwudziestu lat doznałem urazu kolan, lewy, prawe mi poszło, także musiałem po prostu przerwać.
Okej, ale dzielnie pan sobie radzi. Mam, py- mam pytanie, bo powiedział pan, że piętnaście lat doświadczeń, czyli trzynaście, w wieku trzynastu lat zaczął pan pracować?
No staram się cały czas kontynuować, prawda? Wie pan co, w wieku, zacząłem w wieku dziewięciu lat w szkółce piłkarskiej, w szkółce piłkarskiej Hutnika Kraków.
Trenować.
W wieku dwudziestu lat niestety yy, tam poszło.
Ja przepraszam, ale gdzie tu jest biznes? Bo to jest jakby przesłuchanie H R-owskie. Nie przyjmujemy do pracy.
Dobrze, to już mówię. Jeśli chodzi o biznes, no to przede wszystkim, tak jak mówię, wykorzystanie kariery, kontraktów, szczególnie piłkarskich.
Przepraszam, na co panu te pieniądze?
Pieniądze przede wszystkim potrzebne mi są na networking, czyli pozyskiwanie nowych kontaktów biznesowych, udział w kursach, konferencjach, udział w szkoleniach, przede wszystkim podróże,
To jest dla pana.
Czyli rozumiem, że ja mam zainwestować w pana.
noclegi. No tak.
No tak.
We mnie i też w moją firmę i także
Czy ta firma, firma pana już istnieje, czy...
to dopiero jest początek, to znaczy nad tym projektem pracowałem ostatnie pół roku.
Czy rozumiem, że pan jest do tego wyzwania, do Euro Football Agency przygotowany merytorycznie? Zna pan języki, zna pan środowisko piłkarskie, natomiast jeszcze żadnego piłkarza pan nie pozyskał jako swojego piłkarza, żadnego juniora pan jeszcze nie prowadzi.
Mam...
I rozumiem, że też w sprawie ewentualnej gwiazdy, którą ewentualnie, która byłaby przedmiotem wizerunku jakiejś tam firmy, jeszcze pan też nie rozmawia. To jest w ogóle taki totalny startup. Chociaż wiedzę ma pan dużą, także...
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie tak to wygląda.
Pan chce otworzyć swój biznes. Panu nie jest potrzebny wspólnik. Panu potrzebna jest osoba, która da panu pieniądze, żeby pan w sposób spokojny, bez nerwów, nawet dostatni, rozkręcał sobie biznes i potem... Ja nie wiem, czy ten biznes jest wart dwieście tysięcy złotych za piętnaście procent
piętnaście procent. To jest milion trzysta tysięcy, pan wycenił całą firmę. To dużo jak na startup.
na, na, na pomysł. Generalnie wcale nie nowy.
Na pewno się pan ceni.
To znaczy, to znaczy tak, owszem, i to pan powiedział dobrze, bo na pewno się cenię, bo myślę, że zainwestowałem w siebie, w siebie już bardzo dużo, umiem też, posługuję się też językami obcymi, jestem dyplomowanym menadżerem marketingu sportowego i też trenerem.
Czy to jest pomysł?
Nie brałem udziału absolutnie w korupcji w naszej, pił-, w naszej piłce, co Odbyło się jak się odbyło, a przede wszystkim no, takie inicjatywy jak moja mają, za, mają zamiar przede wszystkim podnieść poziom naszej piłki, bo aż mi ręce opadają, co się
To jest pan jedyny.
Jest pan fantastycznym facetem.
dzieje.
Życzę panu wszystkiego najlepszego. Nie wchodzę w to, dlatego że to nie jest biznes. To jest tylko i wyłącznie za moje pieniądze uszczęśliwienie pana osoby.
To nie jest przesłuchanie H R-owskie, Human Resources. My pana nie zatrudniamy, my szukamy biznesu.
Dobrze, to już pani mogę...
Nie wchodzę w to, nie interesuje mnie to.
Ja panu powiem tak, ja w to też nie wchodzę, ale dlatego, że moim zdaniem jest to, tak jak wiele biznesów, oparte mocno na relacjach biznes. Więc jeżeli pan by powiedział, że pan ma już tak naprawdę dogadanych, nie wiem, dwóch, trzech zawodników, z którymi pan chce zacząć, którzy do pana przejdą przy następnej turze, to wtedy można by było się nad tym zastanawiać. A tak, no to jest to inwestycja tak naprawdę tylko i wyłącznie w pańską osobę, tak jak tutaj kolega powiedział.
Ja nie interesuję się piłką nożną, mimo że interesuję się Brazylią, nie jestem zainteresowany.
Dziękuję.
Jeżeli chodzi o pana prezentację i pasję, no to na pewno tu się pan na tym zna, zna pan środowisko. Problem jest jeszcze pewnie w tym, że środowisko pana nie zna, ale być może tego typu spotkanie jak dzisiaj panu pomoże. Powinien pan znaleźć sobie jednego, dwóch piłkarzy, których pan przekona do tego, że będzie pan po prostu harował od, od świtu do, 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 do nocy, tylko po to, żeby oni mieli lepsze kontrakty. I to może pozwoli panu mm, przyjść z powrotem do kogoś takiego jak my i powiedzieć, mam tu biznes, on tyle zarabia, albo tyle traci, na dwóch klientach, na czterech będzie tyle. Natomiast na dzień dzisiejszy ja jestem również na, na nie. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję w takim razie.
Dobry interes jest jak wino.
Do widzenia.
Wartość ma dopiero kiedy dojrzeje.
Do widzenia.
Z punktu widzenia inwestorów pan Sławomir nie miał, poza potencjałem, niczego do zaoferowania. Czy jego konkurenci poradzą sobie lepiej?
Chętnie pana zobaczę w akcji.
Sorry, ale ja po prostu w to bardzo mało wierzę.
To trzeba uwierzyć.
Generalnie lubię widzieć to, co wchodzę. Dziękuję.
Tego dowiemy się po przerwie. W dwudziestym pierwszym wieku czas to przede wszystkim pieniądz. Nasz kolejny uczestnik postawił na szybkość.
Dzień dobry. Nazywam się Jarosław Łysiak. Przyszedłem po sześćdziesiąt tysięcy. Proponuję udział piętnaście procent, a mój pomysł na biznes stoi obok mnie. Ten pojazd ma zastąpić tradycyjną taksówkę poprzez ominięcie wszelkiego rodzaju przeszkód drogowych, które możemy spotkać w mieście.
I to już koniec prezentacji.
Tak.
Muszę panu powiedzieć, że to jest najkrótsza prezentacja, e, także dziękujemy serdecznie. Natomiast e, czy mam pytanie podstawowe, czy pan chce to sprzedawać te skutery, czy pan chce przewozić pasażerów?
Przewozić pasażerów. Tak jak powiedziałem, taks- forma taksówki.
Okej, czyli to jest taka forma taksówki. Okej.
A może pan usiąść?
Tak.
Żeby zobaczyć, jak to wygląda w ogóle tak w oryginale.
Podstawową umiejętnością pasażera jest tylko wejść na pojazd.
A gdzie ja mam tam usiąść?
Ania, weszłabyś na pojazd zobaczyć, bo, bo, bo nie wiem, jak to działa.
Tak. Hmm. Gdzie ja mam usiąść?
Yy, Pasażer nogi trzyma tutaj i siedzi tutaj z tyłu.
Skakuj. Nie bój się.
Wiesz, boję się.
Nie wstydź się.
Nie, mamy, mamy ubezpieczenie.
Możesz objąć pana.
Ty, z tyłu za panią będzie jeszcze
Aha!
Jeszcze się...
kufer jako bagażnik, żeby nie można było pani zgubić.
I co?
Generalnie to wolę tak, słuchajcie, wolę generalnie w ten sposób podróżować w wakacje ze swoim facetem.
Opowiadaj. No już, się, już dojechałaś z punktu A do...
Dojechałam, tylko wiesz co?
O, łap pana, łap pana, łap pana.
Boję się, że...
A pan żonaty jest?
Tak.
Oj, powiedział, będą kłopoty po programie, no.
Prezentacja była naprawdę fajna.
Ile kosztuje taki skuter?
Ten tutaj prezentowany kosztuje z wyposażeniem około dwudziestu tysięcy.
Czyli y, potrzebuje pan na dwa skutery i troszeczkę, tak?
Na dwa skutery i, i infrastruktury trochę.
Nie ma pan żadnego biznesplanu, nie jest pan w stanie powiedzieć, jakie przychody pan planuje na przyszły rok, czy na ten rok.
Planuję, planowany przychód jest około dwieście złotych dziennie z pojazdu.
Wie pan, co ja panu powiem? Ja sobie tak policzyłem przy dwóch te, tych pojazdach, zakładając nawet, że dwieście dni w roku pan będzie jeździł non-stop i rzeczywiście będzie te dwieście złotych przychodu, to jest osiemdziesiąt tysięcy złotych rocznie. I to jest możliwe, że jest to fajne zajęcie dla pana, ale na pewno to jest program jak sposób na milion. To nie jest sposób na milion. Ja dziękuję za ten projekt.
No ja bym z tego nie korzystał, bo mi się włosy rozwiały. Ja nie jestem zainteresowany, ale chętnie pana zobaczę w akcji.
No jeżeli chodzi o mnie, sposób na zatrudnienie, samozatrudnienie ok, to natomiast jeżeli chodzi o biznes, to jestem, jestem jako inwestor niezainteresowany.
Choć się klimat ociepla, więc to jest też kwestia...
Ale też mam długie włosy.
No co, ja nie mam problemu z włosami, tylko z facetem. Przecież jeżeli bym w coś takiego weszła, to mnie wyrzuci z domu. Nie, dziękuję, ale świetny pomysł na samozatrudnienie.
Mi się, mi się też podoba. Uważam, że jest super. Jak będę kiedyś bezrobotny, to ja panu piętnaście procent odpalę.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia. Dziękuję.
Pan Jarosław zniknął prawie tak szybko, jak się pojawił. Ciekawe, czy projekt za sto pięćdziesiąt tysięcy przykuje uwagę inwestorów na dłużej.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Paweł Bulski i moim celem jest uzyskanie stu pięćdziesięciu tysięcy złotych w zamian za dwadzieścia procent udziałów w moim pomyśle na biznes.
<clears throat> A moim pomysłem na biznes jest uzyskanie, jest wdrożenie na rynek wynalazku ułatwiającego życie właścicielom zwierząt domowych. Standardowa miska dla zwierzaka, swoją, dobrana rozmiarem do wielkości naszego czworonoga, zwykle mieści objętość wody porównywalną z dziennym zapotrzebowaniem zwierzęcia na wodę, które i, i ta objętość okazuje się często niewystarczająca, w szczególności latem. W rozwiązaniu tego problemu i kilku innych jeszcze przy okazji jest pojemnik ze specjalnie uformowaną pokrywą, który zajmując tyle samo miejsca, ile standardowy zestaw dwóch misek, zapewnia zwierzęciu dostęp do pięciokrotnie większej objętości wody niż pojedyncza miska. Nadmiar wody zgromadzony w podstawie pojemnika, połączony z jego płaskim kształtem, dodatkowo pojemnik stabilizuje, dzięki czemu zabezpiecza pojemnik przed wywróceniem przez zwierzę i tym samym pozbawieniem się dostępu do wody na wiele godzin. W konstrukcji pojemnika warto zwrócić uwagę na umiejscowienie otworu, przez który zwierzę uzyskuje dostęp do wody, ponieważ jego oddalenie od krawędzi pojemnika sprawia, że w razie potrącenia czy próby wywrócenia pojemnika woda odbija się od ścianek, wewnętrznych ścianek pojemnika i wraca do środka, przez co nie wychlapuje się na zewnątrz, co pozwala utrzymać najbliższe otoczenie w należytej czystości. Kończąc prezentację, chciałbym podkreślić, że produkcja tego urządzenia, mimo jego wyjątkowych walorów funkcjonalnych, może być realizowana za pomocą dostępnych na rynku tradycyjnych i bardzo tanich technologii, dzięki czemu produkt ma realne szanse na uzyskanie znacznego udziału w rynku, a tym samym zapewnienie szybkiego zwrotu z inwestycji. Dziękuję uprzejmie.
Tak, ja mam cztery psy. A mo mogę to dostać, na przykład zobaczyć, tak?
Oczywiście. Jest to wers- jest prototyp, więc proszę wybaczyć ewentualne niedociągnięcia.
Tak? No tak, tak. Nie, to chodzi tylko popatrzę na to, na tą dziurkę. No banalne to.
To jest otwarte dno w, w jednym z wgłębi.
A co z jedzeniem?
Wsypujemy obok, tutaj.
A, bo to jest na wodę, a to jest na jedzenie.
A to jest na jedzenie. Oczywiście proporcje wielkości tych otworów mogą być różne.
Wiesz co, ta wielkość to dla mojego kota, dawaj.
Znaczy, wielkość...
No nie, ja mam... A kot może też zjeść, czy nie?
Oczywiście, jak najbardziej. Ta wielkość, <laughs> z uwagi na dane, dane dotyczące zapotrzebowania zwierząt na wodę, to jest pojemnik odpowiedni dla psa, bo głównie na tym, na tej grupie bazujemy, opracowując ten prototyp.
Zjeść psa.
Dla zwierząt też, oczywiście to jest też dla kotów, tylko że
To dla kotów pan nie ma?
Dla świnki też może.
I świnki.
um,
Bo ja mam takie duże na przykład psi. Chyba to inna ta.
inna wersja wielkości.
A takiego małego kurdupla też mam.
W każdym razie to jest, to jest pojemnik o wielkości właściwej dla zwierzęcia o wadze do dziesięciu kilogramów.
Ma pan na to patent, jest pan jedyny.
Mam zgłoszenie patentowe, złożone zresztą przed, w ramach przygotowań do udziału w dzisiejszym programie.
A ile forma do tego kosztuje?
Opracowanie formy wtryskowej dla, tego, dla tej wielkości urządzenia to koszt około trzydziestu tysięcy złotych.
No to